Cześć, ja jestem Michał i witam Was na kanale Po prostu Klocki. W dzisiejszym odcinku recenzujemy zestaw z linii LEGO Speed Champions o numerze katalogowym siedem pięć osiem siedem dziewięć, przeznaczony dla osób od siódmego do czternastego roku życia. Ten dokładnie tutaj samochód jest to Scuderia Ferrari S F jeden sześć H. Nie wiem dokładnie, co to za model. Producent jest to oczywiście Ferrari. Z boku mamy jakieś informacje. Tutaj oficjalny produkt licencjonowany, taka naklejka Ferrari. Z tyłu inne spojrzenie na model. Z drugiego boku również jakieś informacje. Od góry mamy figurkę w skali jeden do jeden. I od dołu ponownie jakieś informacje. Ja ten zestaw zakupiłem w jednym z lokalnych sklepów za cenę katalogową, czyli sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, co uważam jak na dzisiejsze czasy jest dosyć atrakcyjną ceną jak dla ten zestaw. Także przejdziemy do unboxingu. Tym razem nie będziemy wbijać w to miejsce palców, a otworzymy to opakowanie w nieco mniej brutalny sposób, czyli po prostu natniemy klej, aby dostać się bez rozrywania go. Ok, może jeszcze to, wiecie co, może zrobimy to po prostu tak. I teraz powinno się już udać. Ok. Ok. I opakowanie mamy otwarte. W środku mamy jeden woreczek, drugi woreczek, trzeci woreczek, kawałek podwozia, kolejną jakąś większą płyteczkę, instrukcję oraz no bardzo spory jak na takiej wielkości zestaw arkusz z naklejkami. No aczkolwiek LEGO Speed Champions nas do tego niestety przyzwyczaja. Opakowanie jest już puste, także ja zbuduję sobie ten model i widzimy się z gotowym. Tak po skompletowaniu zgodnie z instrukcją prezentuje się zestaw. Została nam całkiem spora ilość elementów zapasowych, aczkolwiek nie wyróżniłbym tutaj nic specjalnego. Są to klasyczne elementy zapasowe, jeżeli są one wykorzystywane w danym zestawie. Także może zacznijmy omawianie od figurek. Od figurek, a tak w zasadzie od figurki, gdyż w tym zestawie znajdujemy tylko naszego kierowcę rajdowego, nie mam tutaj żadnego innego serwisanta albo jakiejś innej figurki. Kask jest klasyczny, biały z przyciemnioną szybką, jednostronny nadruk na główce, klasyczna minka, często ona występuje w serii chociażby Lego City.
Od przodu są bardzo fajne, szczegółowe nadruki w postaci jakichś tam logo sponsorów. Na przykład mamy tutaj Shell, Santander, Puma. W dodatku jeszcze jest tutaj logo Ferrari, tak lekko widoczne na piersi. Kombinezon jest bardzo fajnie zarysowany. Tutaj też widać jak gdyby zarys suwaka. Naprawdę fajnie jest wykończony ten tutaj kołnierz. Wszystko fajnie widać, są czerwone rękawiczki, pięknie jest wszystko zachowane. Od tyłu również logo Ferrari i również przeciągnięcie tych takich jak gdyby standardowych dla Ferrari, dla Ferrari kolorów. Tutaj jeszcze widzimy takie zarysowania kratki. Od przodu również one występują. I figurka jest naprawdę fajnie, szczegółowo nadrukowana, co myślę jest dużym plusem. Dodatkowym ciekawym elementem, aspektem tego zestawu jest fakt, iż możemy wymienić kask kierowcy na czarny i wtedy on, zgodnie z instrukcją, powinniśmy jeszcze wymienić ten tutaj jeden elemencik na przodzie. Zmieniamy wtedy numer z piątki na siódemkę i kierowca jest już to inny kierowca innego bolidu. Jest to bardzo fajny taki dodatek, chociaż moim zdaniem jest on troszkę zbędny, aczkolwiek fajnie, że nam coś takiego dodali. Jak ktoś by kupił dwa takie zestawy, to miałby bardzo fajne urozmaicenie w postaci możliwości zrobienia na przykład jakichś wyścigów albo czegoś takiego, ustawienia jakiejś ciekawej makiety. A skoro już o samym pojeździe była mowa, to może zacznijmy omawianie od niego właśnie. Z przodu mamy bardzo fajny, nie wiem jak nazywa się ten element w bolidach Formuły jeden, jednakże taki, nazwałbym to roboczo zderzakiem. Bardzo fajnie jest to wykończone, jest to tak tylko przyczepione na jednym technikowym pinie, teraz to fajnie widać. Mamy tutaj logo Ferrari, logo sponsorów, czyli Santander, Shell, od boku również logo Santander. Dalej mamy jeszcze u góry pociągnięte logo Shella, tutaj właśnie ten wspomniany wcześniej numer bolidu pięć. Brakuje mi troszkę z przodu jakiejś takiej małej szybki, są takie elemenciki, coś takiego jak jest tutaj, tylko w przeźroczystym kolorze, ciemno-przeźroczystym. Troszkę mi tego brakuje, aczkolwiek nie jest to jakiś wielki minus. Po bokach dalej mamy logo tam Santander, Ferrari, z drugiej strony to samo. Dalej mamy jeszcze jednego sponsora, czyli firmę U P S. Tutaj jest jeszcze kilku jakichś drobniejszych sponsorów. Od boku dalej mamy spoiler, pięknie on wygląda, pięknie się prezentuje. Dalej jest tutaj to chyba wywietrznik jakiś, lot powietrza, nie wiem, coś tak mi się to kojarzy. Mogę się mylić oczywiście. Tutaj również mamy naklejki. Oczywiście od tyłu jest jedno światło, takie czerwone. No i bardzo fajnie zarysowałem ten spoiler. Brakuje mi troszkę tutaj takiego tile'a jeden na dwa.
Model prezentuje się bardzo fajnie, kółka oczywiście się kręcą, te ośki też są fajne, fajnie tutaj zrobione. I naprawdę, gdyby nie wie ogromna ilość naklejek, model jest po prostu świetny. Te naklejki co prawda w niczym nie przeszkadzają, ale są moim zdaniem dużym minusem, gdyż ja sam w kilku miejscach nakleiłem je trochę krzywo, gdzieś tam zawsze się może dostać jakiś paproch, a wiemy, że Lego potrafi robić nadruki nawet na jakichś zakrzywionych elementach. A nawet jeżeli na zakrzywione by dawali naklejki, to i tak w takim miejscu jak tutaj, tutaj czy chociażby tutaj powinny zostać wykonane nadruki. Takie jest moje zdanie. A teraz może omówimy jak gdyby dodatek do naszego, do naszej głównej konstrukcji, czyli bolidu. Jest to taki mały fragment toru, pit stopu, nie wiem. Tutaj mamy kawałek barierek, takich jak gdyby progów. Można by to pociągnąć do końca, nie wiem czemu to się tak nagle urywa. Od przodu mamy światła, dwa pomarańczowe, jedno zielone, jedno czerwone. Taki znak linii mety, tutaj jeszcze chorągiewka, którą można opuścić. Od tyłu jest jakaś krótkofalówka. I dalej mamy klucz oraz bardzo fajny komputerek. To niestety również jest naklejka, tak samo jak to tutaj. Jedyny nadruk chyba jaki dostajemy w tym zestawie to ta flaga. Co prawda jest ona dwustronnie drukowana, ale nie rekompensuje ona tak dużej ilości naklejek. Kolejnym minusem jest tutaj brak takiego tila jeden na jeden. No to jest już tak jak tutaj nie pociągnięto tego, tak samo nie pociągnięto tego. No trochę mnie to zastanawia, dziwi. Tak samo tutaj mógł być jeszcze jeden na przykład taki skosik zamiast takiego elementu. No trochę niefajnie tak wygląda, tak jak gdyby chcieli po prostu dopchać liczbę elementów. Jeszcze uprzedzę Wasze może pytania. Bolid na spokojnie jest w stanie przejechać pod naszymi tutaj światłami, chociaż spoiler to przechodzi dosłownie na grubość lakieru i w realu by raczej coś takiego nie przeszło. Jeszcze jest fajne te światła mobilne, można je tam schować, jakoś pod kątami dać, jak komu pasuje. I sam dodatek jest spoko, aczkolwiek nie jest on dobrze wykończony, jest on, no tak jak mówiłem, troszkę na odwal zrobiony. Nie wiem, przejdziemy do podsumowania. Reasumując, model samego bolidu jest naprawdę przepiękny i zachęcił mnie on jeszcze bardziej do zbierania serii Speed Champions, ponieważ już wcześniej na opakowaniach tych oto zestawów doceniałem te modele, ale na żywo są one naprawdę jeszcze dużo, dużo piękniejsze. Sama figurka jest bardzo szczegółowa. Natomiast co do minusów, no to bardzo niedopracowany ten model pit stopu, tak bym go nazwał.
Oraz bardzo, bardzo, bardzo ogromna ilość naklejek, nawet w miejscach, gdzie na spokojnie mogłyby zostać użyte nadruki. No i moim zdaniem jeszcze minusem jest brak miejsca na ten kask oraz ten dodatkowy element. Mogliby zrobić na to jakąś szafeczkę, ale to już pomińmy jak gdyby. Myślę, że adekwatną oceną tego zestawu będzie osiem na dziesięć, ponieważ model jest tak przepiękny, że rekompensuje on wszystkie błędy. Tak w zasadzie niedopracowania, wszystkie niedopracowania rekompensuje sam fakt tego modelu. Jeszcze w dawnych latach, kiedy można było go dostać poniżej ceny katalogowej, to już było w ogóle sztos. Natomiast teraz cena katalogowa to jest odpowiednia cena jak za ten model. Powyżej troszkę bym się może zawahał, czy bym tyle za niego dał, aczkolwiek myślę, że nadal bym był w stanie tyle za niego zapłacić. Model jest tak przepiękny, że nie wiem, jak to inaczej ująć. Dzięki za oglądanie, no i cześć.